Witam serdecznie, Agnieska Angel, How to Create Success. W tym wideo pragnę Wam przedstawić nową firmę, którą jestem zachwycona i o której mam nadzieję, że wkrótce będzie naprawdę bardzo głośno. Dostałam informację od jednego z moich znajomych, liderów, który jest jednocześnie moim uplinerem, i naprawdę osoba ta wchodzi w tematy, które są warte tego i przede wszystkim odchodzi od jakichkolwiek hype'ów i chce raczej działać w wiarygodnych oraz w firmach, które można polecić na przyszłość. I teraz jest to całkowicie realna i legalnie działająca firma, przede wszystkim zarejestrowana firma. No dla mnie ona robi wrażenie. Biuro mają w budynku razem z bankiem inwestycyjnym Morgan Stanley. Mogę Wam pokazać tutaj fragmenty. Spójrzcie. Tutaj są ku temu dowody. Przy tym mogę również Wam przedstawić, omijając jeszcze tą prezentację. Tutaj jest jeszcze kolejne zdjęcie, więc mają również własny bankomat o nazwie firmy, co mogę Wam pokazać tutaj, co też jest bardzo ciekawe. To są zdjęcia z eventu, czyli z momentu otwarcia firmy. Taki filmik prawdopodobnie puszczę na koniec tego wideo, bądź zostawię link pod wideo, żebyście mogli sobie zobaczyć moment otwarcia firmy. Wracając do naszej prezentacji, jest to firma, która działa głównie na kryptowalutach. Ich głównym źródłem dochodu jest sprzedaż oraz wymiana kryptowalut oraz także spekulacje kursów, na których można, jak wiadomo, bardzo dobrze zrobić, zwłaszcza na kryptowalutach, które teraz w ostatnim czasie są bardzo, bardzo modne, prawda? I teraz co założyciele mówią sami o sobie? Przede wszystkim, jak wiadomo, jest to firma nowa na rynku i dla nas, dla inwestorów jest ona dostępna dopiero od 2016 roku. I teraz krótko o firmie. Firma została zarejestrowana 8 października 2016 roku w Edynburgu, w Szkocji. Tutaj mam również certyfikat, który Wam mogę pokazać.
Bodajże mam go tu. O, możecie sobie zobaczyć, została dokonana rejestracja w sierpniu 10 2016 roku. Przepraszam, ja powiedziałam przed chwileczką chyba inną datę. W Edynburgu, w Szkocji. Tutaj są wszystkie dokumenty. Oczywiście te dokumenty możecie sobie sprawdzić. I na Company House to jest numer dokumentu, numer rejestracji. Natomiast firma znajduje się w Alicante w Hiszpanii, tak? Tyle o firmie, tyle o certyfikacie. Wracamy do naszej prezentacji. I teraz CEO tej firmy to jest pan Witali Ipatów, który właściwie mieszka od 15 lat w Elche w Hiszpanii i właściwie zawsze zajmował się handlem, tak? Okej. I teraz co możemy powiedzieć o firmie? Firma sama o sobie mówi, że jest to grupa ludzi zorganizowanych, mających bardzo duże doświadczenie. Jest to zrzeszenie właściwie analityków, inżynierów, którzy mają bardzo ogromne doświadczenie w handlu walutą, szczególnie kryptowalutą. Są to ludzie, którzy po prostu osiągają duże sukcesy, są to menadżerowie najwyższego szczebla i są oni gotowi dzielić się po prostu swoim doświadczeniem z nami, a głównie podzielić się dochodami pod tym względem, że nasze pieniądze, które my zainwestujemy, będą rozporządzone pomiędzy traderami naprawdę z ogromnym, ogromnym doświadczeniem. Tyle mówię o sobie. Uważają również, że inżynierowie i analitycy ich firmy stworzyli unikalną i, co jest oczywiście najważniejsze, właśnie wygodną platformę do handlu kryptowalutami, którą oczywiście stale update'ują, ulepszają, poprawiają. I teraz, dlaczego akurat oni? Oni twierdzą, że stworzyli system, który się nazywa Win-Win, tak jak tutaj widzimy. I co oni proponują? Oni przede wszystkim pracują 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu przez 365 dni w roku. I pracownicy tej firmy mają bardzo duże doświadczenie, o czym tu powtarzają, w kryptowalutach oraz również swoją wiedzę, którą potwierdzają wieloma sukcesami i wieloma latami już współpracy i działania oraz doświadczenia. Co tutaj dalej mamy? Tutaj oczywiście mamy informacje o Bitcoinie. Wiadomo, że oni tutaj pokazują, że oni tradują właśnie Bitcoinem. Wiadomo, Bitcoin jest to waluta, która powstała w 2009 roku. Jest bardzo pożyteczna w różnych, wielu, wielu systemach płatniczych można już ją wykorzystywać, więc mamy tutaj, że tak powiem, coś, co jest unikalnego i nowego, być może dla co po niektórych z Was. Tak więc wiele tutaj systemów płatniczych odbywa się oczywiście za wykorzystaniem bitcoina. Jak wiadomo, jest to wirtualna waluta. Jest tej waluty ograniczona ilość również. Można ją bardzo łatwo zamienić na inne waluty. Jest tutaj wiele możliwości płacenia bitcoinem przez internet, gdzie jest on właśnie akceptowany. I relacja w ogóle kupna bitcoina, jego cena oczywiście jest duże prawdopodobieństwo, że będzie rosła właśnie z tego powodu, że jest on ograniczony. Natomiast firma i twierdzi, że ich ludzie, ich pracownicy mają ku temu narzędzia oraz doświadczenie do tego, żeby tradować tymi kryptowalutami. I oni oczywiście to monitorują. To jest tak w wielkim skrócie tutaj informacja odnośnie tego właśnie slajdu. Jeśli ktoś nie wie, czym jest Bitcoin, bądź nie zna się za bardzo, to zapraszam do lektury, bądź też do obejrzenia filmików odnośnie Bitcoina i kryptowaluty. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie się skontaktować również ze mną, to Wam na ten temat powiem. Na potrzeby tej prezentacji wydaje mi się, że to wystarczy, jeśli chodzi o Bitcoin. Przejdziemy do kolejnego slajdu. Tutaj w tym slajdzie oni pokazują, że oni tradują właśnie nie tylko Bitcoinem, tak jak tutaj widzicie, o Wam troszkę o tutaj podwyższę, nie tylko Bitcoinem, ale także innymi walutami, właściwie wszystkimi kryptowalutami na różnych rynkach. Twierdzą osoby, że są takimi rekinami rynku, po prostu wiedzą kiedy inwestować, kiedy wykorzystać spadek lub wzrost danej waluty, żeby ją kupić albo sprzedać i wtedy je zamieniają tak, żeby uzyskać ku temu właśnie korzyści.
Kolejny slajd. Więc nam jako inwestorom udostępniają właśnie system pakietów, więc i również doskonałej okazji biznesowej, raczej długoterminowej inwestycji, tutaj zaznaczam, bo nie jest to rodzaj żadnego hype'a czy też scamu. Oczywiście inwestycji opartej o różny poziom oczywiście ryzyka, ale też różny poziom wtedy zarobku, tak wiadomo, korzyści zaczynają się również od możliwości tutaj inwestycyjnych. Im jest mniejsza inwestycja, jest troszkę mniejszy zarobek procentowy, im większa inwestycja, w tym jest większy zarobek procentowy, większy profit, tak? I tutaj, jak zobaczymy, firma nam proponuje kilka pakietów inwestycyjnych. Mamy tutaj pokazane pakiety, których minimalna kwota jest $50 i maksymalna kwota jest 20 tysięcy dolarów, czyli zaczynając od takiego pakietu standard, kończąc na pakiecie VIP, 20 tysięcy dolarów to jest maksymalna inwestycja, jaką można dokonać w tym tutaj programie. I wiadomo, im większa jest ta inwestycja, czyli na większą kwotę, tym oczywiście jest większy procent. Wpłata tutaj swojego depozytu jest na cały rok, czyli na 12 miesięcy. Natomiast wypłaty są raz lub dwa razy w miesiącu, w zależności czy to są depozyty na większą kwotę, czy na mniejszą. Tak jak widzicie tutaj w depozycie standard oraz w depozycie mega wypłaty są dwa razy w miesiącu, natomiast już przy tych większych kwotach od 10 tysięcy dolarów wypłaty są tylko raz w miesiącu. I teraz chciałabym również omówić te pakiety bardziej dokładnie. Więc jak widzicie, przy tym standardowym pakiecie mamy tutaj 0,59% dziennie, które jest wypłacane przez 365 dni, co nam daje w efekcie 17,17% miesięcznie, natomiast rocznie wychodzi to 215%, 30,35 rocznie, tak? Tutaj depozyt nie wraca, jest między 50, inwestycja oczywiście między 50 dolarów a 4999. Dwa razy w roku są wypłaty i depozyt jest na jeden rok. Okay. Drugi mega, to ten tutaj na samym końcu, on przynosi nam 0,79%.
dziennie przez 365 dni, 23,7% wychodzi miesięcznie i 288,35% rocznie. I tutaj również depozyt nie wraca. Inwestycja jest między 5000 a 9999. No i kolejna to jest plan inwestycyjny w postaci VIP czy VIP. Tutaj naliczenia są, wiadomo, najwyższe, ponieważ zaczyna się inwestycja od kwoty 10 tysięcy i maksymalnie 20 tysięcy dolarów. I teraz dzienne naliczenia przez 365 dni to jest 0,99%, miesięcznie wychodzi to 29,7% i w ciągu roku to jest 361,35%, czyli można sobie o tak duży procent potroić, czy potroić i pół nawet tą swoją inwestycję. Okay? Tutaj również depozyt nie wraca, no i inwestycja, tak jak powiedziałam, jest między 10 a 20 tysięcy. Wszystkie te depozyty są składane na rok. Nie można ich zakończyć wcześniej. Nie można. Taki jest regulamin. I teraz można tutaj zobaczyć to również na przykładzie, przykłady inwestycyjne, czyli każdy może tutaj sobie obliczyć, ile może zarobić w zależności od, wiadomo, swojej inwestycji, ale są tutaj podane mniej więcej przykłady. Jeśli na przykład zainwestujemy 1000 dolarów, to oczywiście w tym pakiecie, gdzie mamy 0,59 dziennie, pokazuje, że w ciągu danego roku jaką kwotę można wyciągnąć. To samo jest na przykładzie na przykład 7000 dolarów oraz 15 tysięcy dolarów. To są oczywiście przykłady, a każdy z nas może obliczyć sobie według swoich możliwych inwestycji, jaka to może być kwota. Zresztą rejestrując się do systemu w back office można sobie to automatycznie zobaczyć, ponieważ przy inwestycji, po wpisywaniu inwestycji wpisujemy daną kwotę, w wybraniu danego planu wpisujemy daną kwotę konkretną, którą chcemy zainwestować i nam dokładnie pokazuje, jaki będzie wzrost tej inwestycji po roku i w ogóle totalnie, tak, na w ciągu roku, no to wiadomo, według procenta również możemy sobie to przeliczyć, tak? I teraz kolejna rzecz, tutaj firma również pokazuje, jaki jest też tutaj, pokazuje, że aktywnie tak naprawdę działając możemy zarabiać więcej, że tak powiem, dzieląc się swoimi wynikami z innymi osobami, jednocześnie promując tą firmę, rozpowszechniając znajomość tej firmy, czy jej markę. Firma poprzez to dzieli się z nami korzyściami i w ten sposób możemy zarabiać szybciej, czyli jest tak zwany również tutaj program partnerski, program polecony, tak? Dobrze. I teraz jak on wygląda? Wygląda on w następujący tutaj sposób. Jest tu pokazany właśnie dokładnie plan kariery. Tutaj możecie zobaczyć inwestor. Każdy z nas właściwie, który przystępuje do programu, jest inwestorem i może zarabiać 7% z zespołu. Natomiast nie może zarabiać do momentu, kiedy nie wpłaci pierwszego depozytu. Tutaj firma chce, aby inwestorzy wpłacali depozyty, a nie tylko zarabiali pieniądze ze swoich grup czy też teamów. Jak widzicie, na każdym poziomie tutaj są wymogi, żeby można było przejść na kolejny poziom, więc to nie jest tak, że my tylko możemy po prostu zarabiać z grupy, my również musimy inwestować, tak więc jest to dosyć ciekawy program, ciekawy plan. I teraz jak to wygląda? Więc w momencie, kiedy w pierwszym etapie mamy oczywiście te 7%, w momencie, kiedy uzyskamy z naszej grupy 1000 dolarów, w sensie jest 1000 dolarów obrotu, to wtedy dostajemy taki jednorazowy bonus, jak gdyby taki award w postaci 100 dolarów i przechodzimy do kolejnego levela, w którym to mamy następną opcję, przepraszam, tu przy inwestorze, tak, mamy 7%. W momencie, kiedy jesteśmy agentem i mamy 1000 dolarów obrotu, wtedy dostajemy te 100 dolarów, przechodzimy do kolejnego poziomu, jakim jest senior agent i tutaj również musi cały czas inwestycja minimalna to jest 50 dolarów, ale w momencie, kiedy przy nawet inwestycji 50 dolarów minimum naszego obrotu, z naszego teamu, z naszych partnerów, łącznie oczywiście z naszym wynikiem będzie tylko 5000 dolarów, wtedy dostajemy 350 jednorazowego bonusu i przechodzimy do kolejnego levelu, gdzie jesteśmy managing agent i tutaj również ta sama sytuacja, w momencie, kiedy mamy 25%, 25 tysięcy obrotu, wtedy dostajemy bonus 1000 i przechodzimy na Safira. W Safirze już musimy dokonać depozytu minimalnego 1000 i w momencie, kiedy będziemy mieli obrotu z naszej grupy 100 tysięcy, to wtedy dostajemy award 6000 dolarów jednorazowo i przechodzimy na kolejny etap. Później już, jak widzicie, te inwestycje są coraz wyższe, tutaj jest 5 tysięcy, 10 tysięcy, 20, 40, 60.
Ale również awardy są coraz większe, tak jak widzicie tutaj na przykład jest 60 tysięcy, tutaj 180 tysięcy przy Diamondzie, przy Blue Diamond 360 i tu 720, tak? Tutaj są również procenty, w jakich zarabiamy na danym poziomie z grupy, także wiadomo, im wyżej, tym jest to mniej, dlatego że kwoty są naprawdę już później ogromne, więc tak to wygląda. Te bonusy jednorazowe i te wszystkie awansy to jest, dostajemy po prostu z poleconych. No i tak jak powiedziałam, są to właśnie kryteria tutaj, żeby do spełnienia, żeby je uzyskać, czyli musi być obrót i trzeba wpłacić odpowiedni również depozyt, tak? Każdy ten kolejny poziom ma do spełnienia coraz większy personalny depozyt i coraz większy obrót ze swojej struktury, tak? I tak jak tutaj już wcześniej wyjaśniłam, tak to mniej więcej wygląda. Teraz przejdziemy do kolejnego slajdu, w którym tutaj jest również pokazane, aha, firma wypłaca, ale już chyba o tym wspominałam, 15 i 30 dnia każdego miesiąca. Wypłaty przychodzą na konto w ciągu 72 godzin. Natomiast jeśli chodzi o wypłaty z programu partnerskiego, to wypłaty te mogą być dokonane w każdy poniedziałek i również one dochodzą mniej więcej w ciągu 72 godzin. I tutaj pokazane są również metody płatności, czyli akceptowane systemy płatności na ten moment to jest Perfect Money, AdvCash i Bitcoin również. Tyle można by było powiedzieć na ten temat na razie. Chciałabym jeszcze teraz Wam pokazać krótko back office tutaj. Tutaj widzicie jest certyfikat, możecie sobie również go zobaczyć na stronie internetowej. Zresztą zapraszam bardzo serdecznie do lektury, do sprawdzenia firmy, jak najbardziej, wszystko jest do sprawdzenia, wszystko jest do przeczytania, do przeanalizowania. Oczywiście wszystko to dokładnie rozumiem, jeżeli chcecie inwestować z daną firmą, musicie ją dobrze poznać, także serdecznie Was zachęcam do sprawdzenia wszystkiego, co jest możliwe. Teraz jeśli chodzi o języki, w jakich można posługiwać się po tej stronie, to jest ich nawet sporo, natomiast nie ma jeszcze wszystkich, jest angielski, niemiecki, portugalski, włoski, hiszpański, angielski, rosyjski, francuski, turecki, jakiś chiński, inne znaczki <laughs> chińskie i japońskie. Myślę, że jeśli chodzi o język polski, na razie go nie ma, nie jest jeszcze dostępny. Myślę, że po prostu wynika to z tego, że naprawdę jest to praktycznie początkowy biznes na Polskę. Bardzo mało Polaków, a praktycznie garstka na razie w tym biznesie jest. Tak więc myślę, że to naprawdę się zacznie teraz rozpowszechniać i będzie w Polsce, myślę, bardzo fajnie funkcjonowało i się bardzo fajnie przyjmie. No i wtedy wydaje mi się, że na pewno będzie zrobiony również język polski. Na to czekamy. I tutaj, jeśli chodzi o firmę jeszcze, zobaczcie, jest dużo zabezpieczeń. Trzeba bardzo często potwierdzać, czy jesteśmy robotami, czy nie. Jeśli oczywiście byście nie rozumieli, o co Was pyta komputer, to oczywiście przetłumaczcie sobie to na Google Chrome, tak? Tutaj chciałam Wam pokazać, firma pokazuje, gdzie dokładnie ma swoje biuro, gdzie oni się dokładnie znajdują. Znajdują się tutaj w Alicante. Przy okazji również jest tutaj podany adres e-mailowy do supportu. Tu jest adres dokładny również biura, gdzie ono się znajduje. Można również jakiekolwiek pytania kierować do supportu. Trzeba tylko wypisać imię, nazwisko, e-mail i napisać wiadomość i można z nimi komunikować się, jak również jest tutaj znaczek supportu, gdzie można bezpośrednio nawiązać czat ze supportem, więc jest to bardzo pomocne. Tutaj już Wam mówiłam o certyfikatach, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Tutaj są nowości. Oznacza to, że również jeżeli już jesteście partnerami firmy, to dostajecie tutaj wszelkie informacje o tym, jak przebiegają tradingi w danym tygodniu. Wszystko tutaj jest oficjalnie pokazane, nic nie jest ukrywane, wszystkie informacje są dla nas ogólnie dostępne, także wszystko to jest tutaj na stronie. Może jeszcze się zaloguję troszeczkę do mojego back office'u, żeby Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda w środku. Oczywiście ja nagrałam inne filmiki, które pokazują, w jaki sposób się zarejestrować, w jaki sposób dokonać inwestycji, co najważniejsze, w jaki sposób tutaj również włożyć pieniądze na wallet, z zatwierdzeniem również tego całego ID transakcji. O tym są inne filmiki. Tutaj chciałam Wam pokazać plany inwestycyjne. Ja do tego programu weszłam dosłownie dzisiaj. Moja inwestycja początkowa, pierwsza, sprawdzająca za $100, ale na pewno tego będzie więcej. Wybrałam na razie standard, ponieważ chciałam sprawdzić i jak to wszystko przychodzi, jak przychodzą transakcje. W tym celu też nagrałam filmiki, które to wszystko pokazują.
Tak jak widzicie, jeśli klikniecie sobie tutaj na przykład na Buy Standard i wpiszecie sobie jakąkolwiek kwotę, oczywiście pomiędzy 50 dolarów a 4999, dajmy na to, że ktoś by chciał zainwestować 4000 dolarów, to jest wtedy automatycznie pokazany, jaki jest return z tych 4000 dolarów, to jest 215% w ciągu roku, czyli 8614, tak? Bo oczywiście to jest pokazane na podstawie tego procentu, który tutaj jest. Jeżeli wejdziemy sobie w program Mega, bo na przykład ktoś ma do zainwestowania 8000, czyli pomiędzy tą kwotą 5 na przykład i 9900, to wtedy może sobie zainwestować tutaj i wtedy zobaczcie, jak to wygląda. W ciągu roku ma 288%, to co mówiłam wcześniej, czyli im większa inwestycja, tym procent jest wiadomo większy i z tego ma 23 068 total return, ok? Także to są bardzo fajne pieniądze za zwykłą inwestycję, aczkolwiek oczywiście wasze pieniądze tutaj siedzą, one nie pracują gdzie indziej, one pracują tutaj, one będą tradowane przez tych tutaj traderów, tak? No i ostatni VIP, który wypłaty w przypadku VIP-a są tylko raz w miesiącu. To są bardzo duże kwoty. Tutaj powiedzmy, że ktoś by chciał zainwestować 15 tysięcy i z tego może dostać 54 202 w kategorii roku. To tyle na ten temat. Na dzień dzisiejszy myślę, że to wystarczy. Chciałam Wam krótko zaprezentować program, który naprawdę uważam, że jest warty uwagi. Z dwóch powodów, ponieważ po pierwsze jest to firma realna, po drugie firma, która autentycznie zarabia, jest przede wszystkim nowa na rynku polskim. Ona nie jest zupełnie nowa na innych rynkach, aczkolwiek jest w miarę nowa, ponieważ no jednak dopiero ma parę miesięcy. I z tego powodu bym właśnie głównie polecała przyłączenie się do tej firmy, zainteresowanie się tematem. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania bądź czegoś nie zrozumieliście, serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną. Moje dane, informacje, jak się ze mną skontaktować, są poniżej tego filmiku. Również zapraszam Was do rejestracji i po prostu zajrzenia do środka strony, po prostu samemu zobaczyć, jak to wygląda od wewnątrz. Wówczas również kontaktujcie się ze mną, jeśli macie jakieś dalsze pytania.
Jeśli chcecie zainwestować, oczywiście Wam doradzę, jeśli nie wiecie, jak to zrobić, chociaż są moje filmiki instruktażowe, które myślę, że Wam w dużej części pomogą, bo dosyć szczegółowo na nich wszystko opisuję. Natomiast jeśli byście mieli nadal jakiś problem, to bardzo proszę o kontakt. I tak proszę o kontakt, jeśli się zdecydujecie być partnerem ze mną i współpracować ze mną, ponieważ dołączę Was do naszych grup, w których będziemy omawiać na bieżąco i update'ować się odnośnie tego biznesu, jak również wielu innych. Jeśli oczywiście ten filmik pokazał Tobie ktoś inny, inny sponsor, to oczywiście skontaktuj się z tą osobą, która pokazała Tobie ten film. I cóż mogę powiedzieć, jeśli podobają Tobie się moje filmiki i jesteś zainteresowany tym, aby być na bieżąco odnośnie biznesu, jak również życia na Lazurowym Wybrzeżu, gdzie mieszkam oraz wszelkich podróży, które wykonuję po świecie, oczywiście zarobionych pieniędzy na internecie, to serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną oraz subskrybowania przede wszystkim mojego kanału, po to, żeby nic Ciebie nie minęło w przyszłości. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i za wysłuchanie tego wideo. Zapraszam Was do kontaktu, życzę Wam bardzo miłego wieczoru, jest już dosyć późna godzina, więc życzę Wam miłego wieczoru oraz również wielu, wielu, wielu sukcesów zawodowych, finansowych i szczęścia w życiu. Pozdrawiam, bye bye!